Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowego podkładu od Sorai Pro Bio. Jest to podkład kryjący za cenę poniżej dwudziestu złotych, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak on się sprawdzi, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja już na kanale testowałam Wam kilka podkładów tej marki i zazwyczaj były one naprawdę fajne, tylko miały takie wady jak na przykład to, że się dosyć szybko wyświecały, bądź no niestety ich trwałość nie była jakaś szczególnie mocna. Dlatego też ja jestem bardzo ciekawa, jak sprawdzi się ten. Przykuł on moją uwagę właśnie na półce tym, że jest w białym opakowaniu i wydawało mi się, że go wcześniej tam nie widziałam. I według producenta jest to prebiotyczny kryjący podkład posiadający dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego. Ma zapewniać doskonałe krycie niedoskonałości bez efektu maski. Ma mieć też lekką formułę nieobciążającą i niezatykającą porów. Zawiera kompleks prebiotyczny oraz składniki pielęgnujące takie jak olej z nasion borówki amerykańskiej, skwalan i antyoksydacyjny tokoferol. Jakby się ktoś z Was zastanawiał, co to jest tokoferol, to tokoferole to jedne ze związków chemicznych wchodzących w skład witaminy E. Przedstawiliśmy sobie go, więc teraz możemy przejść do testu. Zaczniemy sobie od omówienia koloru, który jak możecie teraz zobaczyć na swatchach lekko ciemnieje w taką stronę dosyć ciepłą. Zapach produktu jest bardzo świeży i przyjemny, więc nie pozostaje nic innego jak nałożyć go na twarz i zobaczyć, jak tutaj się sprawdzi, bo to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o konsystencję tego podkładu, to jak możecie zobaczyć, jest ona taka w sam raz, nie jest ona za rzadka ani też za gęsta. No i na twarzy, jak możecie zobaczyć, ten kolor wychodzi w tym momencie bardzo, bardzo jasny. Ma być to podkład kryjący, więc jestem ciekawa, czy faktycznie kryjący on będzie. Nie ma źle, ale też nie ma tego krycia moim zdaniem takiego super mocnego, ale na twarzy wygląda przepięknie, no i zapewnia on taki trochę świetlisty efekt, jak możecie zobaczyć. No nie radzi on sobie z zakryciem takich mniejszych niedoskonałości, jakie mam, ale spróbuję go sobie nałożyć po prostu więcej i wtedy będziemy mieli obraz, czy możemy go też stopniować. No i dołożenie go wyszło mi bezproblemowo, nic się nie zważyło, więc fajnie, cenię to, bo czasem przy podkładach jest tak, że niestety, wiecie, nałożycie sobie jedną warstwę, wydaje wam się, że jest za mało, chcecie dołożyć, no i jest kicha, bo się nie da, bo się wszystko ze sobą rozwarstwia, a tutaj jest wszystko w porządku. No i faktycznie bardzo ładnie on wyrównuje koloryt skóry. Ale zobaczcie, jak on dosyć szybko już zoksydował na mojej twarzy. Więc bez nałożenia na szyję się chyba nie obejdzie. A taki ładny ten kolor jest na samym początku. Kurczę, kurczę, niedobrze. No ale zobaczymy, jak to będzie, tak wiecie, w ostateczności wyglądać. Ja jednak widzę, że na twarzy mojej on niestety, no, Ciemnieje. I teraz Wam pokażę, jak ten efekt właśnie wyglądał bez tego podkładu, jak wygląda z nim. I co na pewno mi się rzuca w oczy, to że struktura mojej skóry jest bardzo ładnie wyrównana. Też ten podkład bardzo ładnie wygląda, jeżeli chodzi o samo to, jak na twarzy się on prezentuje, ponieważ nie podkreśla on suchości, bardzo ładnie się z twarzą stapia. To krycie, tak jak mówiłam, nie jest najmocniejsze, dlatego też bym powiedziała, że jest ono maksymalnie średnie. Poradzi on sobie z wyrównaniem zaczerwienień, ale jak macie jakieś większe niedoskonałości, no to możecie go sobie dokładać. To jest fajne, bo możecie go stopniować i trochę to krycie zwiększyć, ale też uważam, że to nie jest taki podkład, który Wam przykryje wszystko w stu procentach. Po dłuższej chwili ten podkład jeszcze bardziej zoksydował, więc nie pozostaje mi nic innego, jak faktycznie nałożyć go jeszcze na szyję, no bo jednak to odcięcie jest dosyć znaczące niestety. A szkoda. No i ten kolor to miał być jasny beż, ja bym powiedziała, że to jest raczej taki jasny żółty. Nie gadam więc, tylko nakładam już ten podkład na szyję. I co Wam mogę tu jeszcze o nim powiedzieć, to to, że jest na pewno bardzo lekki na twarzy i niewyczuwalny. No i też uważam, że to wyświecenie, które mam po nim w tym momencie, nie należy do najwyższych. Bywały podkłady, które robiły, że tak powiem, większą świetlistą poświatę. Tu jest tak w granicach tolerancji. Teraz sobie wykonturuję twarz na mokro i przejdziemy do nakładania pudru. Ok, po chwili do Was wracam. Twarz jest już wykonturowana, wszystkie produkty nakładały się bezproblemowo. Nic się tutaj, jeżeli chodzi o ten podkład, nie uszkodziło oraz nie poruszyło. Dlatego też teraz przechodzimy do nałożenia pudru na twarz. No i zobaczymy sobie, jaki będzie efekt tutaj właśnie po nałożeniu go. Czy coś się zmieni, czy będzie w dalszym ciągu bardzo fajnie. Zobaczmy. Puder sobie bardzo dobrze radzi. Jeżeli chodzi o stan podkładu, to jak na razie jest on w dalszym ciągu nienaruszony. Pory są wyrównane, nic się jak na razie nie zważyło. Też ten efekt zmatowienia jest, myślę, że konkretny. Lekko tutaj mi błyszczy się policzek, no bo róż, który mam, też jest trochę rozświetlający. Na przebitkach przed oraz po możecie teraz zobaczyć, jak ten podkład wygląda z nałożonym pudrem. Moim zdaniem efekt jest w dalszym ciągu bardzo dobry. Wszystkie produkty ze sobą dobrze współgrają na chwilę obecną. Poza kamerą pomalowałam sobie usta i jeżeli chodzi o ten podkład na chwilę obecną, to by było na tyle. Spotkamy się tutaj wieczorem na podsumowaniu i wtedy wydamy ostateczną ocenę. No witam Was już wieczorem na podsumowaniu naszego dzisiejszego testu podkładu z Sorai. Jakie są plusy i minusy? Już Wam wszystko mówię. Myślę, że zacznijmy na samym początku od tego, co widać, czyli na pewno widać moje dosyć mocne wyświecenie się. Słuchajcie, też odnoszę wrażenie, że ten podkład minimalnie trochę ściemniał pomiędzy tym, co było rano, a tym, co jest teraz. No i jeżeli chodzi o trwałość, powiedziałabym, że jest ona średnia, ponieważ zszedł on w głównej mierze tutaj z brody oraz z nosa.
Ale ogólnie nosi mi się go bardzo dobrze, jest on lekki i komfortowy, faktycznie nie obciąża tej skóry, też jej nie przesusza, bo nie pojawiły się tutaj żadne suche skórki, ani też nic się nie podziało z innymi produktami, które mam na twarzy. Porównując tutaj te obietnice producenta, które były o tym, że miał on zapewniać doskonałe krycie niedoskonałości bez efektu maski, to ja się zgodzę z tym, że tego efektu maski faktycznie nie było, ale to krycie jest maksymalnie średnie, więc jeżeli szukacie czegoś z dużo mocniejszym kryciem, no to myślę, że to nie będzie ten podkład, ale możecie to krycie budować, ale w dalszym ciągu uważam, że jest ono takie no średnie. Jakichś dużych niedoskonałości tutaj raczej nie ma opcji, że Wam ten podkład zakryje. Producent jeszcze mówił tutaj o tym, że ma się ten podkład utrzymywać cały dzień. Ja powiem tak, jeżeli chodzi o nos i brodę, to absolutnie nie. Cała reszta twarzy trzyma się tak dobrze, jak było to rano. Dla osób z cerą, którą mam ja, czyli mieszaną, oraz osób z cerą tłustą, będzie konieczność przypudrowywania go w ciągu dnia, ponieważ się on wyświeca, co pewnie widzicie teraz też na przebitkach, że to wyświecenie no tutaj nastąpiło, więc wymaga poprawek, koniec, kropka. No chyba że Wam taki efekt odpowiada, to wtedy co innego. Jeżeli jeszcze chodzi o wygładzenie na przykład porów i jak to się utrzymało w ciągu dnia, to moim zdaniem jest naprawdę dobrze. Nie są te pory też jakoś tak strasznie mocno uwidocznione. Jakbym miała go ocenić tak w skali od jeden do pięciu, dałabym mu taką solidną czwórę. Jest naprawdę w porządku. Ogromny plus za cenę i ogromny minus za gamę kolorystyczną, składającą się tylko z trzech odcieni i to by było w sumie na tyle w tym filmie. Możecie dać mi znać w komentarzach, czy Wy używaliście tego podkładu, jak się on Was sprawdził, bądź czy Was on zainteresował. A z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!